W drodze do renesansu.
Dzień dobry. Wczoraj pobudka bardziej optymistyczna niż dzisiaj. Położyłem sobie namiot w złym miejscu. To znaczy słońce tak przygrzało, że się obudziłem w piekarniku z myślą, nie dam rady. W sensie dłużej tam leżeć. Oby to nastawienie się zmieniło po zjedzeniu kiełbasek śląskich z szynki jeszcze z Polska, dwa ogórki i jeszcze resztę bułki. I dostałem od Martina dwie butelki wody. Jedną mu oddaję, mówię, starczy mi jedna. On mówi, i to było chwilę i wziąłem dwie. Nie wiem jeszcze, który dzisiaj jest, ale to kolejny dzień. Mniej więcej mam już plan, ale muszę się przedostać na drugą stronę rzeki. A górą leci estakada. Nie chcę tamtędy iść. Czekam, aż Martin wyjdzie i mi doradzi. No, to smacznego.
No i chłopaki z Mobiway pomyśleli, takie coś idzie nosić. 30 kilo i daje radę. Specjalny uchwyt. Ale na gubałówkę bym nie wszedł z tym. Ale mi to robi z głową.
Jak przez oczy mi wchodzi do głowy, jakby od środka mnie leczy, nie? To takie są widoki lecznicze. Dla mnie nie, ale tylko głowy. Bo ciało mam słabe, nie naładuje się. No może energia, witamina D, jakby energia słońca to tamten. Ale Medicalox, jakby mnie do komory tej hiperbarycznej mnie wsadził, to bym się poczuł lepiej. Od środka, wiecie, tak. Komórki macierzyste regeneruje. Na boreliozę pomaga. Przy rekonwalescencji sportowców na przykład. Albo takich, co się wybrali z motyką na księżyc i nie dali rady. Jak nie dam rady, to się tam położę u nich. Leczy wiele chorób taka terapia. I to sobie wyobraźcie, że to normalnie salony kosmetyczne mogą nabyć taką komorę. Jeszcze tego nie ma. Zobaczycie, w każdym salonie będzie coś takiego. Nie trzeba mieć predyspozycji medycznych. Personel medyczny tego nie musi obsługiwać. Nie są to hiperbaryczne komory medyczne, takie wiecie, jak są w szpitalach, takie na wypasie, ale taka komora mini z atestami, z ISO, ze wszystkim, to z pozwoleniami. Pomyśl sobie, Beata, jakbyś taką postawiła. Żaden w okolicy nic takiego nie ma. Wszystkie stare... Ej, chciałem coś złego powiedzieć. Wszystkie kobiety w podeszłym wieku przychodziłyby, żeby się odmłodzić. To takie poczucie też daje, tak? Czy to ma wiele wątków, to jakby poczytajcie sobie, co to robi, bo to jak mi dziewczyny zaczęły opowiadać, te co tym handlują, w Tarnowskich Górach jest firma Medicalox. Dziś jest dzień na kąpiel, dlatego tak blisko sobie siedzę, wiecie, nie? Czwarty dzień już jakby nie mycia. Psychikę mi też robi, jakby ja się źle czuję wieczorem i wstaję rano jeszcze gorszy. Jak się wykąpię dzisiaj, przepiorę sobie ciuchy. Nie brałem nic na zmianę, wiecie, no jakby kilogramy ograniczałem. Ale majtki dużo nie ważą, mogłem sobie wziąć. Dam radę objechać w tych jednych, zobaczycie.
Na bicyklach wokół Wachu. Martin wskazał mi tą drogę i doczekać się nie mogę. Dzięki, Martin. Słuchajcie, namaczanie wstępne, nie? Jest ważne. Nie wiem, jak to jest głęboko, trzeba uważać. Nie róbcie tego w domu. Znaczy w domu. <laughs> Kto ma w domu takie jeziorko? Wow, najgorszy moment. Tak, tego mi trzeba było. 280 km od domu i drugie 200... 180 powiedziałem? No, ale jakby 200 zrobię więcej. Z tego miejsca jest 200 do Budapesztu. A wiadomo, autostradą. Ja autostradą nie pojadę, więc będzie tak, o. To nie będzie 200. Powiedzcie mi... O, rybka przychodzi do mnie. Ja nie będę wiedział i wy nie będziecie wiedzieli, ile ja faktycznie zrobiłem kilometrów. No, zagłuszanie. Na hulajce nie ma total trip, a bo to nie jest ważne dla mnie. Ja tam lubię statystyki, ale jakby nie tak bardzo. Nie oglądam ich. A, przyjemne. Było oczyszczenie, kąpiel, buty mi się suszą, ale znaczy mogą, one są nieprzemakalne, ale jakby takie żaby mam, jak spaceruję. Gacie żem se powiesił na hulajce z przodu, także powieje je wiatr.
I co? I wszedłem do sklepu kupić sobie pomidorka, bo mam jeszcze ogórka. Mówię, to w komplecie będzie pomidorek. I znalazłem letnią bryndzę. Jak ją zobaczyłem, słuchajcie, niebo w gębie. Ja w ogóle górskie sery i jeszcze sobie wędzone kupiłem. Także na dzisiaj żarcie dwa rogaliki, pomidor z ogórkiem, bryndza i wędzone sery. Puh, pojedzone dzisiaj będzie. Trasę już mam wyznaczoną. Nie wiem, ile mi to zajmie, bo wiecie, jak się wjeżdża do miasta, to się wjeżdża do miasta. Jeszcze muszę sprawdzić ciśnienie w oponach. Więc jest godzina... Aha, przecież nagrywam <laughs> telefonem. Koło południa. Bardzo mocno grzeje słońce. Nie wiem, czy sobie po śniadaniu nie zrobię takiego tutaj chilloutu, bo tu jest spokojnie. Znaczy jest tu dużo ludzi, ale w miarę spokojnie, bo oni też sobie odpoczywają. Takie miejsca są bez ludzi, w sensie takich żyjących i jakby na spokojnie sobie tu mogę zjeść, się zrelaksować, a nie, że ktoś pod chwilę podchodzi i się pyta o jaka fajna hulajka, a co, a jak, a gdzie, a skąd, a po co, a dokąd i jakby unikam. Dobra, widzimy się potem na trasie, jak się z... Považský Hrad. Mam nadzieję, że dobrze wymówiłem. Tyle z niego zostało. To jest ten zamek, który widzieliśmy tam, jak jechaliśmy. O, tam gdzieś, o tam. Tam jechałem i go widziałem. Nie wiem, czy widzieliście, bo on taki malutki był. Ale jeszcze coś z niego zostało. Tak, tutaj, tutaj. Fajnie, fajnie. Słyszałem, że oglądają nas dzieciaki na kanale. Tak więc jest historia tutaj z tym zamkiem związana, bo czytałem na tablicy na dole. 1900, o, co ja gadam, w 1424 mieszkały tutaj dwie siostry, księżniczki, Anna i Barbara.
I Barbara nie chciała jeść mleka na śniadanie. A wiecie, czym to grozi? No, się domyślacie, jaka historia? Czasami zdarza się kożuch, tak? I jak ona zobaczyła kiedyś ten kożuch, to powiedziała ble. A kożuch można wziąć i wyciągnąć. Więc tak robiła jej siostra, Elżbieta. Wyciągała ten kożuch, suszyła go, a zależało jej na tym, żeby on był cały, nieporwany. Suszyła i robiła z niego łapacze snów. Wiecie, co to są łapacze snów, nie? No właśnie, to chyba ta księżniczka tutaj to wymyśliła, choć nie jestem pewien. I jak ona, ta Barbara, nie jadła tego mleka, wiecie, przez całe dzieciństwo, no to czymś musiało zaskutkować. I widzieliście, bo byliście tam ze mną przed chwilą, ona tam się wychyliła, wypadła, na dół poleciała i się strasznie połamała, bo tego mleka nie było w tych kościach, tego wapna, nie? Proste. Więc mleko jest istotne. Za dzieciaka mleko jeść, potem jak się jest starszy można zamienić na różne sery, kefiry, maślanki z dodatkiem truskawek, mnóstwo, ale nabiał, dzieciaki, ważna rzecz, szczególnie przy dorastaniu. O, jaki piękny widok, patrzcie to. Nie wychylam się, bo wypadnę jak Barbara. Choć ja piłem dużo mleka, nawet mieliśmy krowę taką specjalną, ciepłe mleko piłem, kożuch się nie zdążył wtedy zrobić, była pianka. Tatusiowie wiedzą, jak pianka smakuje. No to pa! Do zobaczenia na trasie, bo wiecie co, za tamtym miastem gdzieś będę szukał noclegu, czyli tam jedziemy. Piękne te góry, zrobię tu jeszcze sobie jakieś krótkie przybliżenie.
Zmiluj sa nad nami a vyslíš nás. Odpusť zlosti, neprávosti.
Zostawiłem hulajkę na dole. Nie chciała iść ze mną. Mówię, chodź na górę, zjedziemy. O, ona się uparła i została. Mówię, dobra, to czekaj na mnie. 50 km tego dnia. Za chwilę pyknę. Zostałem jeszcze 2-3 kilosy do miejscówki na dole. Zobaczymy. Zjadłem smażony ser z tatarską omaćką i hranulkami.
Czy znajdą się takie smakołyki? Pewnie, że się znajdą. Trzeba po prostu poszukać. Jutro jedziemy właśnie w tamtą stronę. Tam też są jakieś góry, ale nie wiem, podobno góry są do samego końca. Pamiętajcie o subskrypcjach, wpłatach na konto. Stworzyłem specjalne konto dla Narybe'xu, czyli dzieciaków, które ze mną będą robić fotografię w ciemni. Całą moją ciemnię, którą miałem przez wiele lat, przeniosłem za zgodą pani dyrektor do szkoły. I tam będziemy uczyć się szlachetnych technik, jak to było kiedyś. Póki jeszcze można, słuchajcie. Póki są jeszcze negatywy, jakby bezpieczna chemia oczywiście jest. Więc tam na dole jest w opisie. Próbuję coś z tymi opisami zrobić, bo nie umiem się importować. Daję, a one się nie importują. Więc tam coś w komentarzu wkleję, słuchajcie. No, szyję z tego, co jest, bo no nie wiem, czy dzisiaj będę miał Wi-Fi. Wczoraj mi się udało pierwszy raz od 4 dni, a dzisiaj? Gdzie będę spał? Co będę jadł? Nie wiem, czy mam jogurka. Ogórka, jabłko, serek, nie muszę szukać nawet. Trzymajcie się, jeszcze będzie wrzutka z miejscówki. Kończy się dzień. Dojechałem do Belusa. Wszystko tu mają, czego potrzeba. Żniwa. Zaraz zaczną sypać ziarno. Góry. Kamieniołom, w którym większość ludzi pracuje. Piękne mają boisko. Dopiero co oddane. Plac zabaw. Budka, gdzie siedzą rodzice z frytkami. Tutaj dzisiaj śpię. Zaraz idę rozstawiać namiot. Taki park do jeżdżenia na rolkach i na hulajnogach nieelektrycznych, na rowerkach dzieci jeżdżą. Nówka sprawa, funkiel nieśmigana. Słuchajcie, to był dla mnie lepszy dzień. Bez żadnych problemów. Oby się tak skończył i jutro ruszamy dalej. Co oni tam robią? Będą sypać. Niech sypią. Dobra, ja się rozłączam, idę spać. Słońce już zaszło i ja też zachodzę. Belusa.